Witajcie! Dzisiejszy film będzie poświęcony temu, jak sobie zrobić własną lampkę nocną, nie dość, że pięknie wyglądającą, na przykład tutaj z logiem Forda, to jeszcze dodatkowo sterowaną z pilota, gdzie można zmieniać sobie między innymi jasność, tryby, oczywiście mieć tryb stały lub możliwość wyłączenia. Lampka została stworzona w technologii druku trzy D, a zasilana jest poprzez złącze U S B typu C, więc nie są tutaj potrzebne żadne baterie, a jedynie kabel U S B C i wtyczka do ładowarki pięciowoltowa, czyli najzwyklejsza taka wtyczunia do ładowarki da radę. W tym materiale nie będę zagłębiał się w to, jak taką lampkę sobie stworzyć na drukarce trzy D, bo to już jest inna sprawa. Tutaj jedna drukarka, tutaj druga drukarka, więc powoli się to kręci. Tutaj na przykład gongi z takim oto rewelacyjnym efektem. Link do tego oczywiście macie w opisie, ale z racji tego, że jest to kanał bardziej elektroniczny, to skupimy się na tym, jak stworzyć elektrykę w takiej lampie. Świetnie się składa, bo akurat mam tutaj drugą taką samą lampkę, która ma ściąganą górę. Tutaj materiał jest dwustronny, a tutaj mamy taki oto piękny pojemnik. Ten pojemnik jest w pełni nieprześwitujący, natomiast napis jak najbardziej prześwituje. A więc do stworzenia naszej lampki będziemy potrzebować sam korpus lampki, złącze U S B typu C z taką oto śrubką z tyłu, żeby je zamontować, kontroler do taśmy mono wraz z pilotem, przetwornicę Step Up, a dlaczego jest ona potrzebna, wytłumaczę za chwileczkę. No i najważniejsza rzecz, a więc taśma L E D. Jest to taśma L E D C O B, w tym przypadku biały neutralny, dwunastowoltowy. No i podstawowe narzędzia jak miernik, wiertarka, ściągaczki do izolacji, lutownica, która obecnie leży na ziemi, oraz pistolet na gorący klej. Całą naszą przygodę zaczynamy od rozebrania lampki, aby wywiercić w niej otwór na nasze U S B typu C. Z racji tego, że lampka jest dokładnie symetryczna, więc nasz otwór będzie mniej więcej tutaj. Można sobie wziąć wiertarkę z końcówką do drewna. Wiem, do drewna, ale tu ma taki fajny szpikulec, dzięki temu, że jak już się wbijecie tym szpikulcem, to już reszta idzie bardzo gładziutko. Gdy nasz otwór mamy gotowy, bierzemy nasze dwa przewody, czerwony oraz czarny, przekładamy przez dziurę, a następnie nasze U S B C montujemy na wprost. A jak już się to uda, bierzemy naszą nakrętkę, przekładamy przez przewody, a następnie przykręcamy, bo dzięki temu nasze złącze U S B C po prostu z naszej obudowy nie wypadnie. Pierwsza część za nami, teraz część numer dwa. Mianowicie przetwornica. Przetwornica Step Up jest to cudowne urządzenie. Z tego względu, że tutaj gdzie mamy V in dajemy czerwony przewód od U S B C, tam gdzie mamy G N D wpinamy czarny przewód, tu z drugiej strony będziemy wpinać nasz kontroler. I co to zmienia? Jeżeli my tutaj wprowadzimy nasze pięć voltów, które mamy z naszego U S B C, a które leci z naszej ładowarki, to kręcąc tą malutką złotą śrubką możemy uzyskać tutaj na wyjściu dwanaście voltów, piętnaście, a nawet dwadzieścia cztery wolty, co nam się bardzo przyda. Z tego względu, że taśmy C O B na pięć voltów kosztują majątek, przynajmniej na ten moment. A taśmy C O B na dwanaście voltów są znacznie, znacznie tańsze. Jeżeli podłączymy taśmy dwunastowoltowe pod zasilanie pięciowoltowe, to takie taśmy świecić nie będą. Więc ta przetwornica jest nam niestety, ale bardzo potrzebna. Teraz bierzemy naszą lutownicę, odpalamy i niech się grzeje. A ja sobie wezmę jakiś profesjonalny karton. Cztery nasze srebrne pady lutownicze zalewamy cyną. Gdy to się uda, nasza przetwornica prezentuje się o tak, a my w tym momencie przylutujemy do niej sobie U S B C, czyli czerwony pod V in, a czarny pod G N D. Gdy to mamy gotowe, przyszła pora na pewne mierzenia, czyli potrzebujemy multimetr. Bez niego niestety ani rusz. Bierzemy nasz przewód U S B C, bierzemy naszą kostkę, łączymy je razem. Pod, następnie podpinamy się pod nasze U S B C. Teraz bierzemy nasz multimetr, ustawiamy sobie na razie na dwieście voltów, prąd stały. Dlaczego na dwieście? Z tego względu, że ta przetwornica może uzyskać więcej niż dwadzieścia voltów, dwadzieścia cztery, nawet i trzydzieści. Więc jak dam dwadzieścia voltów, to przekroczymy zakres. Na razie ustawię sobie dwieście, a potem zmniejszę zakres na dwadzieścia, jak już będziemy oscylować w tych około dwunastu voltach. Teraz mamy czarną i czerwoną próbówkę. Czarną przykładamy do G N D, a czerwoną do out. I dzięki temu wiemy, że na wyjściu naszej przetwornicy Step Up mamy pięć voltów. Teraz należy wziąć śrubokręt i kręcić tą śrubką, aż uzyskamy napięcie dwunastu voltów. O, mamy trzydzieści, za dużo. Teraz mamy osiem, osiem i cztery, w drugą stronę. jedenaście, trzy, dwanaście. Idealnie nam się udało. Więc na wyjściu naszej przetwornicy Step Up w tym momencie mamy dwanaście voltów, więc idealnie do zasilania naszych dwunastowoltowych L E D ów. Idziemy do kolejnego bohatera naszego zestawu, czyli kontrolera. Można używać tych złączek, natomiast w moim przypadku się to troszkę nie kalkuluje. Z tego względu, że tutaj będę się lutował, do taśmy również się będę lutował, więc biorę takie oto obcążki i ciacham jedną wtyczkę jak i drugą. Następnie ściągacz izolacji i ściągamy izolację z naszej jednej strony. I tutaj już mamy super, z tego względu, że mamy czarny i czerwony, czyli klasycznie czarny G N D, czerwony zasilanie. Oraz druga strona. I tutaj również przyjemna informacja, również są czarny oraz czerwony. Następnie znów ściągacz izolacji i ściągamy taką odrobinkę z końcówki, żeby nam zostało dosłownie milimetr dwa. Bierzemy lutownicę, bierzemy cynę, dokładamy. Następnie bierzemy naszą przetwornicę i tak jak wcześniej out to przewód czerwony, a G N D przewód czarny. Kontroler posiada tutaj input, a tutaj output. Czyli pod input podłączamy naszą przetwornicę, natomiast pod output będziemy podłączać nasze L E D y. Znów lutowanie, no niestety tutaj jest dużo lutowania, ale to dość proste luty. Przykładamy, przykładamy drugi przewód, a więc gdy nasza elektronika jest już prawie gotowa, przyszedł czas na taśmę L E D. Taśmę mam tutaj w odcinku bodajże trzy albo czterometrowym. Przydałoby się ją skrócić, żeby po prostu było wygodniej. Dlatego wezmę sobie jeden odcinek taśmy L E D i oblecę nim tak dookoła. Tak, żeby po prostu mieć lekki zapas taśmy, a nie ogromny zapas taśmy. Kończy się ona gdzieś tutaj, utniemy sobie troszkę więcej, bo zapasu nigdy za mało. I taśmę tniemy tutaj, gdzie są pady lutownicze. Dla ciekawskich, jeżeli taśmę uciąłbym na przykład w tym miejscu, to cały ten segmencik przestanie świecić. Dlatego tnie się je właśnie w wyznaczonych do tego miejscach. Nasza taśma również jest opisana dwanaście woltów oraz minus. Czyli klasycznie czerwony pod dwanaście woltów, czarny pod minus. No i teraz bierzemy sobie naszą taśmę i będziemy powielać tutaj nasze pady lutownicze. Pad numer jeden, pad numer dwa, a następnie do padów lutowniczych będziemy przylutowywać nasz kontroler, gdzie czerwony przewód to plus dwanaście woltów, natomiast czarny to minus. Chodzi o lutowanie, to już jest tyle. Więc ludzie nie lubiący lutować mogą w końcu odpocząć i powiedzieć: w końcu skończyliśmy. Teraz bierzemy nasze U S B C i przed wklejeniem taśmy testujemy, czy cały nasz zestaw na pewno działa. Uwaga, uwaga, podłączamy. Tak, działa i to pięknie działa. W jaki sposób wklejać taśmę L E D? Bo to też jest w sumie dość istotna sprawa. Jeżeli wkleimy ją bardzo blisko brzegu, to nasza taśma będzie widoczna tutaj przy brzegu, a taśma zamontowana tak nisko sprawi, że nie będzie widać tej takiej chamskiej łuny światła, tylko będzie to takie bardzo przyjemne dla oka. W takim bądź razie bierzemy się za pracę wklejania naszej taśmy. Z której strony zaczniecie, w sumie nie ma to żadnego znaczenia. No i lecimy sobie powolutku, bez pośpiechu, dociskając za każdym razem każdy kawałeczek. Tutaj, jak chodzi o klej tej taśmy dwustronnej, jest naprawdę dobry, więc przy Dobrym dociśnięciu nic Wam się nie odklei. Tutaj od razu sobie sprawdzamy, gdzie dociąć taśmę, żeby wyszła równiutko. W naszym przypadku taśmę docinamy tutaj. No i gdy to mamy gotowe, zostaje jeszcze umiejscowić nasze komponenty elektroniczne i do tego nam się przyda nasz ulubiony przyjaciel, czyli pistolet na gorąco. W trakcie, gdy nasz pistolet się grzeje, sprawdźmy sobie, czy nasza lampka działa. No i pięknie świeci. Wszystko cudownie funkcjonuje. Cały zestaw prezentuje się tak. W tym momencie bierzemy naszą górę, zamykamy. Oczywiście później jeszcze to skleję, żeby wszystko już się pięknie trzymało. Akurat do tej lampki jest jeszcze taka oto podpórka, dzięki czemu lampkę można zamontować w ten oto piękny sposób. Stała formalność, wpiąć U S B C, wziąć pilota i cieszyć się nową lampką w waszym domu. Jeżeli chcielibyście taką oto lampkę, albo inną z innym logiem, albo z waszym logiem, piszcie śmiało do mnie przez Discorda, przez Facebooka, gdzie tylko chcecie, a ja powiem wam, czy jestem w stanie taką lampkę dla was stworzyć oraz jak się będzie prezentować. Może mieć w środku diody białe, może mieć diody A R G B, bez żadnego problemu. Zapraszam do kontaktu, linki macie w opisie. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Jeżeli chcielibyście więcej takich filmików do it yourself, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję oraz komentarz, będzie mi naprawdę miło. A więc do następnego odcinka. Cześć!